Halo, proszę zaczekać. Wyście są, Gerald z Rivi? Zależy, kto pyta. Trzeci urząd skarbowy z siedzibą w Dorian, reprezentowany przez stojącego przed wami rachmistrza, chociebora piętkę. Uszanowania, no o co chodzi? Najkrócej mówiąc o niezadeklarowane przychody. Słucham. Doszły nas słuchy, że na przestrzeni kilku miesięcy znacznie się pan wzbogacił. Co wzbudziło nasze podejrzenia. Rozumiem. Z chęcią je rozwieję. Wykonywany zawód? Wiedźmin. Zabójca potworów. Hmm. hmm. Jednoosobowa działalność gospodarcza, sektor usługowy. Rodzaj świadczonych usług – dezynsekcja, deratyzacja, demonstryzacja. Dalej, czy kiedykolwiek prowadził pan hurtową sprzedaż niewyprawionych skór krowich w okolicach Białego Sadu? To jakieś żarty? Oczywiście, że nie. Dobrze, dalej. Czy w obecnym roku podatkowym nabywał pan małże z intencją odsprzedania znajdujących się w nich pereł? Nawet jeśli, to co w tym złego? Artykuł 86 Kodeksu Cywilnego. Kto świadomie nabywa towar poniżej wartości rynkowej, podstępnie wykorzystując niewiedzę sprzedającego, podlega karze pieniężnej równej 200% zysku z transakcji. Brzmi znajomo? A teraz proszę odpowiedzieć. Handlował pan tymi perłami czy nie handlował? Nie, nigdy czegoś takiego nie zrobiłem. Słowo Wiedźmina. A teraz ostatnie pytanie. Czy kiedykolwiek przywłaszczył pan sobie cudze ruchomości? Hmm, to znaczy? To znaczy, czy kiedykolwiek wlazł pan do cudzego domu i zabrał stamtąd coś bez pozwolenia? A gdzie? Kodeks Wiedźmiński przecież zabrania. Cieszę się, że respektuje pan zobowiązania cechowe. A teraz proszę poczekać momencik. Odpowiedzi z kolumny B porównujemy z tabelą siódmą, uwzględniamy mnożnik dla trwale bezdzietnych, ulgę 7,3% z tytułu ryzyka zawodowego. Wszystko się zgadza. Co do korony. Naprawdę <laughs> jest pan wyjątkowo uczciwy. Z grzeczności nie zaprzeczę.